Gorzka prawda, dlaczego ciągle przyciągasz toksyków? Znasz to uczucie? Spotykasz zupełnie kogoś nowego. Na początku bajka, jest cudownie. Czujesz motyle, chemię, to coś, czego szukałaś, szukałeś. Myślisz, nareszcie, wiedziałam, że mogę trafić na kogoś normalnego. A potem, po kilku tygodniach lub miesiącach, zaczynasz dostrzegać znajome wzory. Chłód, dystans, dziwne teksty, gasnący entuzjazm z jego jej strony i ty, znowu czekająca na telefon, znowu analizująca każdą wiadomość, czy zastanawiająca się, co zrobiłaś nie tak. I wtedy przychodzi ta myśl. Dlaczego mi się to ciągle przytrafia? Czy ja mam jakiś magnes na toksycznych facetów, toksyczne kobiety? Mam dla ciebie dwie wiadomości. Dobra wiadomość jest taka, że nie, nie masz magnesu. A zła wiadomość jest taka, taka, która może być wyzwalająca, to nie jest kwestia pecha. To jest kwestia pewnych wzorców, które z kolei możesz zmienić. Usiądź proszę wygodnie. Nie będę cię obwiniać. Obiecuję, że spróbuję pomóc ci zobaczyć to, czego do tej pory mogłaś, mogłeś nie dostrzegać. Nie chodzi o to, że ich przyciągasz. Chodzi o to, że ich przepuszczasz. A to subtelna różnica, ale kluczowa. Źli ludzie są jak nieproszeni goście, którzy pukają do każdych drzwi w okolicy. Różnica polega na tym, że jeden od razu zaprasza ich do salonu i robi herbatkę, a drugi zerka przez wizjer i po prostu nie otwiera zamka. Ty nie przyciągasz ich bardziej niż inne kobiety, inni mężczyźni. Ty po prostu z różnych powodów nie odsiewasz ich na wejściu. Przepuszczasz ich przez swoją bramkę, swoje drzwi, podczas gdy ktoś inny zatrzymuje ich już przy pierwszym dziwnym tekście. I pytanie brzmi, co sprawia, że twoja bramka jest otwarta szerzej niż u innych? I teraz nasuwa się nam pytanie, skąd się bierze twoja przepuszczalność? Spojrzenie w przeszłość bez obwiniania. Zanim przejdziemy dalej, bardzo ważna sprawa. To, co zaraz usłyszysz, nie jest po to, byś czuła, czuł się winny. To jest po to, byś zrozumiała, bo to, co rozumiemy, przestaje nami rządzić. Wyobraź sobie, że jako mały chłopczyk, mała dziewczynka dostałaś pewną mapę świata.
Na tej mapie ktoś narysował, jak wygląda miłość. I jeśli na tej mapie miłość była trudna, była warunkowa, pełna czekania i zasługiwania, to ty, dorosła, dorosły, wciąż chodzisz po świecie z tą starą mapą w kieszeni. Okej, żeby to lepiej unaocznić, przykład z życia. Pamiętam, jak jako nastolatka obserwowałam mamę, która czekała z obiadem na tatę. On wracał bardzo późno, bardzo często zły, czasem w ogóle nie wracał na noc. A ona mówiła: tatuś ma trudną pracę, musimy go zrozumieć. Nauczyłam się, że kochać to znaczy rozumieć, nawet gdy ktoś sprawia ci ból. I potem przez miesiące, przez lata rozumiałam wszystkich, którzy na to nie zasługiwali. To nie jest twoja wina, to jest twoje programowanie. I dobra wiadomość jest taka, że programy można przepisać. Twój mózg kocha to, co zna, nawet jeśli to boli. Nauka mówi coś fascynującego o naszych mózgach. One kochają przewidywalność, nawet jeśli ta przewidywalność jest bolesna. Wiesz dlaczego? Bo dla mózgu to, co jest znane, nawet jeśli jest złe, jest bezpieczniejsze od tego, co nieznane, nawet jeśli potencjalnie dobre. Gdy dorastałaś w atmosferze niepewności, gdy miłość była raz, a potem jej nie było, gdy musiałaś zgadywać nastroje, dostrajać się do innych, twój mózg uznał: o, to jest normalne, tak wygląda świat. I teraz, gdy spotykasz kogoś stabilnego, przewidywalnego, kto nie gra w gierki, twój mózg nudzi się, nie dostaje zastrzyków adrenaliny, nie musi zgadywać, nie musi walczyć. Za to, gdy pojawia się ona, on, ten, który raz jest blisko, a raz jest bardzo daleko, raz pisze czułe wiersze, raz znika, twój mózg dostaje paliwa, uruchamia się system nagrody, dopamina buzuje, a ty czujesz, że to jest to, czego szukałam. Tylko że to nie jest miłość, to jest uzależnienie od niepewności. Twoja empatia, czyli dar, który bywa pułapką. Jesteś empatyczna, wrażliwa, czujesz innych ludzi. Potrafisz się dostroić do ich emocji. To jest twoja supermoc. Ale w świecie złych ludzi ta supermoc działa jak latarka w ciemnym lesie. Owszem, oświetla drogę, ale przy okazji przyciąga wszystkie nocne stworzenia. Źli ludzie mają niezwykły talent do wyczuwania empatycznych osób. To tak jakby mieli radar na ludzi, którzy będą w stanie mnie zrozumieć, będą w stanie mi wszystko wybaczyć, poświęcić się dla mnie. I gdy ona, on mówi ci o swoim trudnym dzieciństwie, o tym, jak nikt go nie rozumie, o swoich lękach i o swoich słabościach, Ty nie słyszysz manipulacji, nie widzisz jej. Ty słyszysz wołanie o pomoc i chcesz pomóc, bo takie masz serce. Ale oto rzecz, której nikt ci wcześniej nie powiedział. Pomaganie komuś, kto nie chce sobie pomóc, to nie jest miłość. To jest współuzależnienie. I nie ma w tym nic złego. To jest po prostu sygnał, że twoja empatia potrzebuje lepszych zabezpieczeń. Okej, ale skąd wiesz, że wpadłaś w stary wzorzec? Pięć znaków ostrzegawczych. Oto kilka sygnałów, które mogą świadczyć o tym, że twoja bramka znów jest otwarta dla kogoś, kto powinien zostać za nią. Po pierwsze, czujesz to coś od razu. Chemia na pierwszym spotkaniu, iskrzenie, niezwykłe porozumienie. To nie musi być zły znak, ale jeśli pojawia się natychmiast i jest bardzo intensywnie, tak niezdrowo intensywnie, warto się zastanowić. Prawdziwa bliskość buduje się w czasie. Natychmiastowa intensywność bardzo często bywa narcystyczną fazą idealizacji. Po drugie, ona, on mówi więcej o tobie niż ty o sobie. Na pierwszych randkach jest skupiony na tobie, zadaje pytania, wydaje się idealnie rozumieć twoją duszę. To może być piękne, fascynujące, ale też może być techniką lustra. Ona, on odbija cię samą, byś poczuła, że to bratnia dusza. Po trzecie, już na początku pojawiają się ale. No jest super, tylko czasem dziwnie reaguje, jak nie odpisze od razu. No, bardzo fajny gość, ale jego była partnerka była chyba naprawdę okropna, skoro tak źle o niej mówi. Jeśli na starcie tłumaczysz jakieś zachowania, zapalają ci się lampki. Po czwarte, częściej myślisz o nim, o niej niż o sobie. Twoje myśli krążą wokół niego. Co myśli, czy napisze, co znaczyło to spojrzenie. To nie jest zakochanie, jeśli jest jednostronne. To jest obsesja, a ona bierze się z niepewności. Po piąte, czujesz, że musisz udowodnić swoją wartość. Jeśli łapiesz się na tym, że starasz się być wystarczająco dobra, by zasłużyć na jego, jej uwagę, to jest znak, że wchodzisz w stary wzorzec. Przy zdrowym facecie, zdrowej kobiecie nie musisz nic udowadniać. Ona, on po prostu cię widzi. Okej, ale jak przerwać ten wzorzec? Zmiana nie polega na tym, by stać się innym człowiekiem. Polega na tym, by stać się bardziej sobą i nauczyć się lepiej dbać o swoje granice. Krok pierwszy. Zobacz swój wzorzec z życzliwością. Zamiast mówić, ja zawsze wybieram nieodpowiednich facetów, jestem do niczego, spróbuj. Aha, zauważam, że znów weszłam w znajomy wzorzec. Ciekawe, czy on mnie uczy.
Bez oceniania, po prostu obserwacja. Krok drugi, spowolnij na starcie. Zdrowy związek nie wymaga od ciebie natychmiastowego zaangażowania. Jeśli ktoś jest naprawdę tobą szczerze zainteresowany, nie zniechęci się tym, że nie chcesz się angażować po tygodniu czy dwóch. Daj sobie czas, minimum trzy miesiące, zanim uznasz, że kogoś znasz. Krok trzeci, słuchaj nie tylko słów, ale przede wszystkim czynów. On może mówić najpiękniejsze rzeczy na świecie, ale czy jego czyny za nimi idą? Czy robi to, co mówi? Czy jest konsekwentny? Obserwuj, nie tylko słuchaj. Krok czwarty. Postaw granice i zobacz, co się stanie. To jest najlepszy test ever na toksyczność. Powiedz, nie podoba mi się to, kiedy tak do mnie mówisz, albo nie mogę się dzisiaj z tobą spotkać, mam inne plany. I zobacz, jak zareaguje. Zdrowy facet powie, przepraszam, nie chciałem, spoko, to może być innym razem. A toksyk, ale ty jesteś przewrażliwiona. Aha, czyli nie zależy ci na mnie, obraża się, znika. Po piąte, zajmij się swoim wnętrzem. To jest niewątpliwie najtrudniejsze, ale i najważniejsze. Dopóki w tobie siedzi mała dziewczynka, mały chłopiec, który wciąż czeka na miłość rodzica, będziesz przyciągać sytuacje, w których musisz na miłość czekać. Warto więc popracować z terapeutą, poczytać, porozmawiać, zrozumieć, skąd wzięły się twoje przekonania o miłości. Twoja przeszłość nie musi dyktować twojej przyszłości. To, że wchodziłaś w trudne relacje, nie oznacza od razu, że tak będzie zawsze. To nie jest twoja tożsamość, to jest tylko pewien wzorzec, który możesz zmienić. Każda kobieta, każdy mężczyzna, który dziś ma zdrowy związek, kiedyś tkwił w toksycznym. Różnica polega na tym, że pewnego dnia podjął, podjęła decyzję. Dość, zasługuję na coś więcej i ty też zasługujesz. Nie tylko dlatego, że jesteś idealna, nie tylko dlatego, że przerobiłaś temat, ale dlatego, że każdy człowiek zasługuje na miłość, która nie boli, na bliskość, która nie wymaga czekania, na spokój, który nie jest nudą, tylko bezpieczną przystanią. To nie jest kwestia przyciągania czy magnesu. To jest kwestia tego, by twoja bramka w końcu przestała przepuszczać wszystkich bez weryfikacji. A teraz małe ćwiczenie na dziś. Proszę cię, weź kartkę, narysuj linię pionową na środku. Po lewej stronie napisz, co wyniosłam z domu na temat miłości, a po prawej stronie, w co chcę wierzyć jako dorosła kobieta, dorosły mężczyzna. Bądź szczera ze sobą. Może po lewej stronie wyjdzie. Miłość trzeba zdobywać, trzeba zasługiwać, prawdziwa miłość boli. A po prawej stronie możesz zapisać: miłość przychodzi naturalnie, jestem wartościowa sama w sobie. Miłość może być łagodna. I proszę cię, powieś tę kartkę tam, gdzie będziesz ją widzieć codziennie, bo zmiana zaczyna się od jednej myśli, od jednego, a może jednak nie musi tak być. I wierz mi, nie musi. Masz prawo do miłości, która nie wymaga od ciebie poświęceń, do faceta, do kobiety, która nie znika, do spokoju, który nie jest nudą, tylko spełnieniem. A teraz odłóż telefon, zrób sobie herbatę i pomyśl o sobie z taką samą czułością, jaką dajesz innym. Zasłużyłaś na to. Jesteś wspaniałym człowiekiem. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.